Hej, cześć, witajcie widzowie, z tej strony Janek321 i witam wam w kolejnym materiale na tym kanale. I dzisiaj jest pierwszy odcinek z gry pod nazwą Fortnite, o tak, ale dzisiaj też mamy z naszego gościa, czyli mianowicie jest to...
Dzień dobry, dzień dobry, I am Pikafox.
Dokładnie tak, dzisiaj będziemy grać z Pikafoxem. No i oczywiście dzisiaj będzie z tego, oczywiście, jak widzicie, myszką tu pokazuję, będzie to gra w Deathrun z Fortnite'a, tak. W 200-levelowy Deathrun, no, Deathrun, dobra, kij. No to co, my dajemy w gotowości i widzimy się za chwilę.
Czekaj, nie, nie, nie.
No i co widzowie, już nas prawie wczytało, czekamy sobie.
Uga buga. Uga buga.
Czekamy sobie, no i oczywiście Tomek, jak to Pikafox, oczywiście jest ten śmieszny. <laughs>
Uga buga to najlepszy słowo na świecie.
No i co, przechodzimy sobie ten Deathrun, kilka pierwszych leveli. Tomek tutaj na puściznę leci, pyk, 45. Jak będzie taki trudniejszy, to my wam pokażemy, ok? No i co, my już jesteśmy...
Janek zapomniał wspomnieć, że to jest 200-poziomowy detran.
Nie no, mówiłem, ale ogólnie no my jesteśmy na 12 levelu, który nie jest wcale taki łatwy.
Oczywiście jest to detran dla bambików, czyli dla nas.
No, oczywiście, że tak. Essa to my... A, dobra, czekaj, co?
A tak w ogóle to piszcie w komentarzu uga buga, hashtag uga buga.
He, nic nie mówiłem. No, piszcie ten hashtag ugabuga dla Pikafoxa, ok? Tak piszcie w komentarzu. Tak,
Hashtag uga buga.
dla Foxa.
Uga buga najlepszy.
No tak piszcie, my widzimy się, a my widzimy się na, nie wiem, jakimś 25, coś w tym stylu.
Tak by the way, 30 poziom.
No i co widzowie, my mamy 25 level, no już 26, lecimy sobie. Tutaj oczywiście Tomek mi trochę pomaga, dziękuję, a okej.
Dokładnie tak.
No i co? No, zginąłem właśnie teraz oczywiście jak zawsze. Tutaj taki pyk, łatwo tutaj. O, a jednak nie. <laughs> Wiem, że to dziwnie brzmiało, ale ok. No i co?
To się wytnie.
32. A, ok. Strapowali mnie, no co to jest? Jak można tak trapować ludzi?
To się wytnie, Gej, to się wytnie.
No co to jest? Jakie są lagi, no?
A to kiedy to
No i co? Jestem na 28. Tomek już tam... Na którym jesteś? O kurde, ale mnie przegoniłeś mocno.
45.
Ja dopiero na 41, to ja szybko lecę. I co? Kurde, tu takie...
Ale tak by the way...
Ej, tu się już zaczynają takie schodki, nie?
Tak, ale tak by the way, widzowie, to ja już ogólnie jestem prawie na 50 poziomie, czyli jest to 1/4 tego tethranu, o właśnie 50 poziom, jest 1/4 tego tethranu, a wy zostawcie 1/4 łapki w górę.
No. No, dokładnie tak. Zostawcie... A, i chciałbym powiedzieć, że widzowie kochani, że robię specjal na 100 subików, więc warto subskrybować. Jaki będzie to specjal? Powiem wam, jak wbijecie 50 subów, ok?
Ja się najpierw dostaną YouTube'ów, których wbije 10.
Mam już wbite kilka, he.
Hehe.
Kocham was, widzowie, pamiętajcie, więc zostawiajcie subika, łapeczkę. Oczywiście.
Love widzowie.
No, proszę tam nie hejtować w komentarzach nas. No i co?
Hejt jest zły. Hejt jest zły, naprawdę.
No, 57, poczekajcie. No i co, widzowie?
Tak by the way, to który poziom? Bo ja 72.
Ile? Ja na 57 dopiero jestem.
No, typie, jak ja cię przeganiam mocno. Mocno, mocno.
No, widzowie. Dobra. Sorry, że tak gadam, ale teraz jem sobie żelki. Także no.
Żelki be like.
Żelki Haribo be like, nie? No i co, widzowie?
Kiedy ty taki żelkogań?
66 już. A ty który?
Czekaj, już sprawdzam. 78.
A ja 68 prawie. No. O! 69! Uuu!
Dobra, spokój.
To coś musi znaczyć. Co nie, widzowie? Nie? Nie, no co ja zrobiłem? Dobra, ty, bo ja już ci gonię powoli. Ja już mam 73, chłopie. No to co? No, widzimy się, jak będzie coś trudniejszego, ok?
Daj. Polskie.
Okej. Widzowie, ja na 77. O, Tomek mnie już dosyć przegonił, bo na którym jest?
96! 96!
No, 90.
Tą liczbę.
On 96 już ma, a ja 80.
Ej, tak by the way, Janek, odwróć liczbę 96.
O!
Ej, Ten family friendly, ty się wytnie, oczywiście jest. Dobra.
Dobra, 84 już.
Ej, 99, 99 i 100! Setka, mam setkę, dobra, nice, czekam na ciebie na setce. Który poziom?
Ja już mam 80, który siódmy chyba, szósty, no. Siódmy już.
Okej, to nice.
Ała.
Ja już setka jestem.
Nie bij mnie.
Ja sobie tutaj zacznę tańczyć.
Jestem z gangu Rodrigueza. Okej, widzowie.
Ja tu sobie tańczę, kręcę. O, mam pomysł, wygrafituję tu.
On tam sobie chilluje bombę, a my tu przechodzimy. Okej, już 90, widzowie. O, zginąłem.
O, moje ulubione graffiti. Wywalę to moje ulubione graffiti.
No kurde, czemu nie?
Nie to, nie to.
Okej, 91, 92,
To ty zaraz koło mnie już będziesz.
93, 94. Aj. Dobra, prawie. No to co? 95. Okej, były małe Sorry, że takie problemy techniczne.
Aha.
Przepraszam was. No i co, widzowie? Ja już na 106 levelu. Bardzo, naprawdę, przepraszam. Dobra, widzowie, sorry za te problemy techniczne, ale ogólnie jest już chyba git. No i przepraszam, że będą, ale no tak jest. No naprawdę.
Życie na tym polega.
Dokładnie tak.
By the way, to jeżeli widzowie nie widzieliście mojego filmu z wydarzenia z finału 16 sezonu Ninjago, to wpadajcie już teraz.
Oczywiście, ja oczywiście także poproszę, żebyście wpadali na Pikafoxa kanał. No i żebyście oczywiście nie pominęli moich innych zdjęć, moich innych
Nie.
filmów. No i... Aha, co ja teraz w ogóle zrobiłem?
Co ty teraz?
Czy wy to widzieliście?
Tak w ogóle, który poziom? Bo ja 155.
Ile? Ja 113.
155. Zbliżam się do 200. A tak w ogóle to ja jestem sporo expa. A ile masz monetek? Tak się zapytam.
232, a ty?
Ja 312.
O kurde. No, widzicie, Tomek mnie tu przegonił. Dużo.
I to całkiem sporo.
Dokładnie tak. Więc, no, ja postaram się go odgonić, Jany. Ała.
Dobra, ja teraz zrobię speedruna Drina. Drina normalnie.
No nie, no ja muszę teraz robić speedruna Drina.
Dreamford, normalnie Dreamford na
Nie no, Dream the Fortnite? Co ty gadasz, chłopie?
Ja jestem w Fortnite Dream.
No, normalnie. Włączy się zaraz u Tomka normalnie Fortnite'owy Dream 321, nie?
Oczywiście widzowie, to tylko żarty, żarty żartami, ale tutaj sobie
123.
całkiem spory poziom.
Co? Co? Jak to jest możliwe, no? Dobra, widzowie. Ogólnie jest... Oh no. Ja dopiero 200...
W ogóle takie szybkie, widzowie, takie szybkie ASMR.
Słyszycie ten głos? To jest głos klawiszy. Wciskanych przez Pikafoxa. Wiecie o tym?
Nie, są widzowie, na pewno nasi widzowie są głusi. Znaczy, oczywiście, to ja widzowie, ja was nie obrażałem, tylko ja do niego mówiłem.
No tak, oczywiście żal.
Prędzej on jest głuchy niż wy. Prędzej on jest głuchy niż wy. Bo czasami jak się do niego mówi trzy razy, to on nie rozumie. Dopiero jak się wydrze na niego, to dopiero.
A co ty mówisz? Co ty mówisz?
Różne rzeczy o tobie oczywiście tak mówiłem.
O, no to mów dalej.
Hehehe.
Oczywiście, widzowie.
Tak by the way, to jest dopiero na drugim poziomie.
Ej, widzowie, wam powiem, że teraz...
Ja 167.
Nie no, nie! A, nie, już nic.
Co jest?
Co?
Dobra, nareszcie 167 pokonany.
136, jak widzicie, widzowie.
O! Widzowie, Jasiek, zgadnij, jaka liczba.
Nie wiem.
Domyśl się.
169. To jaka?
No, a jak, no, to co powiedziałeś, ale masz to wyciąć.
Ale to nie ta liczba po pierwsze, a po drugie nie wytnę tego, hehe. Nie no, oczywiście widzowie, żarty żartami, ale ja już 140 jestem.
Aha.
O. A jednak, hehehe. A, mój statyw! Sorry za te problemy techniczne, to się wytnie, nie? O, jest już git, nie? Widzicie wszystko? Okej.
179. 180.
Ani mi się waż. Ani mi się waż, Tomaszek.
Co? Ała. 146. No kurde. O. Wpadajcie do...
Hashtag buga buga pusta.
O, przepraszam was za to, ale ki. Ogólnie, widzowie, jest to strasznie... No. A jak ci się podoba ten...
No jest, ej, tak, udało mi się, GG! 200!
200 już masz!
No, udało mi się.
A poczekasz tam na mnie, bo ja mam 147 dopiero.
Ej, to są jakieś bonusowe levele.
O.
Nie.
Dobra, widzowie, ogólnie my się widzimy, jak będzie jakiś trudny level, albo jak w końcu do tego dojdę, albo jak będę przy końcu. Ha! Okej, widzowie, 157, lecimy już. Ała, okej. To było zamierzone! To było zamierzone! Oczywiście, że to było zamierzone! O.
Wszystko było zamierzone.
No raczej, bo przecież wszystko u mnie jest zamierzone, nie?
Tak, to, że umierasz w Fortnite, to jest zamierzone.
No tak, bo ja jestem oczywiście totalnym bambikiem! Czekaj, co? Jakim bambikiem? Oczywiście, że jestem bambikiem! Co?
Bambolec.
Jaki mam bolec? Ja jestem bambikiem! Co? Czemu ja chcę powiedzieć bambikiem? A mówię bambikiem! Co? Coś się tutaj stanęło.
Nie, dobra, nie, bo współczuję twojej psychice.
Mojej psychice? Co? Co? Proszę napisać, widzowie, w komentarzach.
Oni już mają napisać hashtag buga buga, a nie.
Hashtag uga buga też piszcie, ale napiszcie też to, napiszcie też Pika Fox Kloc. To też trzeba będzie napisać.
Hashtag Pika Fox Kloc. Nie, no nie mogę.
Piszcie tak, bo oczywiście jak tak napiszecie, widzowie, to dam wam serduszko pod komentarzami, więc warto pisać, warto.
Ale zachęta. Jak tak napiszecie, to na pewno jutro na ulicy znajdziecie 100 zł.
No.
100% legit, potwierdzone przez specjalistów. Nie no, nie mogę.
Potwierdzone przez totalnych debili takimi jak my jesteśmy, nie?
Oj, dokładnie.
O. Właśnie zedłem, ale już jestem na 167. O.
Tego się nie da przejść. Po prostu rage.
A i Tomek mówi, Tomek przeszedł tą dwusetę, nie?
D. Przepraszam za tego rage'a.
I on mówi, że ma jakieś dodatkowe levele dziwne.
Jezu!
I on ma rage'a, ale nie martwcie się widzowie, bo Tomek ma zawsze rage'a.
Nóż.
Wiecie o tym, nie?
Ci chyba zaraz wypatram człowiek.
Proszę tak nie mówić, a to jest kameleon z żelków. Duży. Duży. Du, du, du.
Dziękuję.
I dałem ogólnie sobie teraz lepa tym kameleonem. A i ogólnie to też możecie wszystko pisać, wiem, że aż tak bardzo dużo, ale po pierwsze piszcie, z czego chcecie... Co?
Co tu się stało?
Ej, no, ale to mam nagrane!
Napiszę, z czego chcecie co.
Z czego chcecie najlepszych... Z czego chcecie ogólnie kolejne odcinki.
By the way, to wpadajcie na mój kanał, bo Janek nic o tym nie powiedział.
Dobra!
Oczywiście.
Cicho bądź, mówiłem o tym 3 minuty temu.
Serio?
No. Nie, nie serio, normalnie. O, następny poziom wbity, zarąbiście.
Co? Jak to się wbija? Tak by the way, to kiedy przejdziesz już? Kiedy do mnie dojdziesz na bonusę?
Mam 177.
Ile?
8.
Ja mam chyba jakiś 50 poziom bonusowy. One są dwa razy trudniejsze niż te normalne. Typie, jak tam masz trapy ze wszystkich stron świata, to robisz pięć serii trapów pod rząd. I masz wszystkie żelki gotowe.
To jest łatwe, nie? Dla nas widzowie to jest łatwe, bo...
Dla takich bambików jak my to wszystko jest łatwe.
No, o! Patrzcie, to mam właśnie co Tomek powiedział, tylko że tym razem mam 2 razy.
Tak w ogóle zrobiłeś ASMR z otwierania żelków?
Nie! Jestem!
Janek musi zrobić ASMR z otwierania żelków, albo chociaż z jedzenia żelków.
Nie!
ASMR są najlepsze.
Mam, patrzcie. Powiem wam tyle. Jak zjeść takiego żelka, nie? Ostatni mi już niestety został, ale kij.
Ten film, który miał być spokojnym deathrunem, przerodził się w najczystszy okaz rage'u oraz poradnik jak zjeść żelka.
No dokładnie tak, jak zjeść kolorowego żelka. Ogólnie to jest tak, że patrzcie, macie takiego żelka, ja wam niestety tu nie pokażę, ale i patrzcie, wciągacie
Pokaż przed kamerą.
I wciągacie go do buzi.
Pokaż widzom twarz, pokaż widzom twarz, każdy tego chce.
Twarz pokażę na... Zobaczę ile subów. O, siema, byczku.
Siema ziomek, dobra. A więc tak.
No to co?
No, widzowie,
Podsumowanie chyba teraz i już niestety jest koniec naszego materiałku, nie?
ogólnie widzowie, to by było na tyle z tego filmu. To znaczy, ukradłem słowa Jankowi, ale on i tak już nie ma tutaj nic do gadania, bo ja wiadomo,
Co? To jest mój film! To jest mój film!
się nie pytał! Dobra, a więc widzowie tak, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, zostawcie subika, zostawcie łapkę w górę.
Właśnie, nikt się nie pyta, to jest mój film!
Oczywiście wpadajcie też na mój kanał, wpadajcie na nasze najnowsze filmy. Trzymajcie się widzowie i cześć.
Cześć! No i ogólnie to oczywiście muszę zrobić tradycyjne pożegnanie to. Czyli wbijajcie na mój kanał i oczywiście <clears throat>
Salto!
pa!
Salto!